Keep it on the level.
O, <laughs> żyjemy. Dobra.
Mamy misję podobną, ale ja nie wziąłem żadnych rzeczy. Nie mam żadnych rzeczy.
No ja mam tylko żarcie masz.
O, to ślicznie dziękuję panu.
No, dostaliśmy informację z radiostacji, że niedaleko naszej bazy jest baza Niemców, którą musimy zniwelować, zniszczyć, zmołotać i w ogóle zniszczyć, zgładzić z ziemią, o.
Tak jak mnie, rower dzisiaj. Bez problemu.
No, dobra, to tutaj tak powinniśmy, bo...
Co te skrzynie tutaj, to nasze?
Chyba... Nie wiem.
Jak tu do tego statku wsiąść?
Właśnie tu kijowo się wsiada, nie?
Ty prowadzisz, nie? Ale to czekaj, co bierzemy?
Jest.
To weźmy to.
Dobra, ja tam... Dobra. O, jakaś fajna broń.
Czekaj, ja biorę wszystko.
Kurde, synku. Patrz jaka broń.
Czekaj, wszystko wezmę z skrzynki.
Pikna.
Ej, ale to my się mamy przebrać? Dobra, nie patrz.
Patrz jaka fajna broń.
Ej, jaka fajna. Ej, ja mam jakąś... Ej, to...
Dobra, ej, to wiesz.
O, przeładowałem.
Bo ja lubię takie rzeczy jak snipery i w ogóle.
Ona strzela.
Moż.
Czekaj. Ty, jaka ona jest super.
No niestety. Misja nieudana, Piotr Ojczyk, Mister Ojo pod nazwą nikiem Mister Ojo Ojo Ojewski.
Oj, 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 oj.
Ojo Ojo.
Jojo.
Umarł na AWP. A kaj są moje... Dzięki!
Ja chyba nie umiem strzelać z AWP.
Misja kolejna nieudana, ponieważ Ojo, Ojo, Ojo zmarł na AWM.
Rak. O.
Tam się wsiada, Filip, do góry. Lecz ja tam.
Gdzie tam? Jest, granatem rzuciłem.
Co ty, synku, robisz?
I czekaj, ja przełączę sobie, no.
Lecz chyba tutaj nie wsiądę, bo... Dobra, wsiedliśmy do statku. Jakimś cudem. Dobra, jedziemy, ruszamy. Kieruj mnie.
W prawo.
Ale tu trzeba wycofać, bo ja do tyłu jadę. Nie?
W lewo. Nie wiem, spać mi się. Tak mnie to...
Cofam, cofam, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Spokojnie sobie wycofamy. Teraz może wyprościć, nie?
Dobra, spróbuj teraz do przodu i na lewo. Do przodu i automatycznie na lewo.
Co ty, ja tak nie wykręcę.
Już jesteśmy pod wyspą.
Dawaj na lewo szybko.
No skręcam.
Ty nie jedziesz w ogóle. Nie możemy się od razu pokazać, bo to jest... Czekaj.
Okej, okej, rozumiem, rozumiem.
Mapa.
Już za...
To powinna być pierwsza wyspa, ta większa. I z tyłu powinna być jeszcze mniejsza.
Ale statku nie można cumować przy brzegu zaraz takiego wielkiego.
No wiem, bo jest mielizna, wiem, mówiłem.
Musimy podpłynąć.
Dobra, tak będziesz, tak zostawiamy.
3, 2, 1. Wyskakuję. Dobra, czaję się jak ninja. I teraz tum tum tururum tum tururum tum tururum tum tururum tururum tururum. Turu, tu, tu, turururu. I tu pod drzewo. Tu, tu, turururu.
Jest czysto. To jest ta pierwsza wyspa, zaraz będziemy... No tutaj widzę takie przybrzeżne, choćby nie wiem, zatoka to jest bardziej taka mini zatoka. Dobra, podbiegnijmy chwilę jeszcze. Jeszcze mamy długo, długo drogi do tej wyspy. Nie no, jakoś spokój, jak tutaj obok bazy jest wszystko. Rakiety U2. To powinno być wiele osób. Nie wiem, przecenię.
Nie!
To wycofaj. Powoli idź na shifcie cały czas.
Mam dwa serca.
To powoli na shifcie cały czas. O, ej, chodź, chodź tutaj. Stój, do mnie, do mnie. Widzisz tamtą rakietę?
Ale dupla.
No, to musimy zniszczyć.
Dobra.
Ej, ale to... O cholera. Nie mamy co tam.
Znikło mi to z horyzontu. Dobra.
O cholera, patrz, widzisz to?
Dwie. Fucking.
Czy tam jeszcze czołgi na dole? Wszystkie są obrócone. Jeden jest tam obrócony, cholera. Ale wszystkie są obrócone w stronę choćby naszej bazy. Przejdziemy to od tyłu. Ale najpierw... Dobra, i płyniemy, ale pod wodą. Tylko się wynurz, jak ci powietrze zabraknie.
Luz.
Jeszcze niedaleko, chodź podejdziemy do tych czołgów tutaj. Od tyłu i weźmiemy. To są... Tygrysy to są, ale
Jak ty umiesz gadać pod wodą?
Wynurzam się, już jestem na powierzchni.
Czołgi, czołgi, czołgi. Uwaga, uwaga.
No, szybko się kapłeś. Są tutaj. Ej, dobra, posłuchaj. Ej, patrz, ile tych czołgów tu jest. My nie mamy szans, żeby je zniszczyć tym C4 plastik explosive C4, nie mamy szans.
To rzucamy?
Co?
Rzucamy czy zostawiamy?
No nie wiem, na razie zostaw, żeby nie robić hałasu. Chodź tędy za mną, Piotr. Bo tam jest jakiś dom, obejdziemy go.
Uważaj na tego czołga. Tutaj są jakieś konwoje, ale widać, że są opuszczone, patrz.
No. Chyba odpalony ten Opel jest.
No, ale opuszczony.
No, na razie. No nikogo nie widać, ale żeby zostawić sprzęt.
Cholera.
Tak. Sobie o.
Cicho, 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 cicho. Patrz, jest tutaj. Dobra, teraz cicho, teraz cicho. Pod tego już podłożę. Podkładam. Jeden starczy.
Jadł pod tą rakietę. W sensie w tego Opla.
Ty, ale tu nikogo nie ma.
No, ja tu nikogo nie widzę.
Ej, patrz, działa też są.
Tutaj jakiś
No. Ej, dziwne. Do ściany, do ściany szybko. Czemu idziesz w największy ten Piotrek? Tam coś było.
Jest czysto.
Czekaj, rzucam granata.
Jezus.
Nic tam nie ma chyba.
Rzuciłeś za siebie granat. Co za mózg. Dobra, to już trzeba.
Nie, nie, tutaj nic nie ma. Ej, jaki czołg.
Nic tutaj nie ma, już by się alarm włączyli, wszystko. To jest opuszczone. Na stówy.
No ale żeby tak opuścić taki sprzęt? Czekaj, jak tu wejść do tego domu?
Opie, taki sprzęcior. Nie, przez okno.
Wyważam okno. Dobra.
Tutaj było bez okna.
Dobra, mimo wszystko. Dobra, jeszcze to zniszczę.
O, skrzynki jakieś są.
Właśnie, o cholera.
O kurde. Dobra, zbieramy.
USS Marines 2 Alpha Delta. We have very big dick and very big pussy and we have very huge TNT. Dobra. Mamy pozwolenie na wzięcie tych materiałów i wysadzenie ich. Wysadzenie rakiet U2. Ponieważ te rakiety jak to... Dziwne, że oni ich nie biorą w ogóle tych... O cholera.
Wiesz, że wystarczyło dwa razy kliknąć. No.
O, dobra. I podsadzamy, ale musimy się osłaniać wzajemnie. Posadź też ten dom.
Jadą pod serce.
Właśnie, podsadź. Ja tutaj Jest ta rakieta, jak ona by tu wybuchła. Ale patrz, jakie szczęście, ej. Czy ty to widziałeś?
Że tyle maszyn jest opuszczone?
Nie. No, to pierwsze, ale że jeszcze TNT zostawili nam w tym.
A no, no może specjalnie, żebyśmy się pobawili.
Przecież działa...
No.
Daj mi trochę TNT. Że te ciała na morskie zostawili, te rakiety U2, wszystko.
Jest zrobione wszystko.
Ja też. To chodź, bo cima się robi.
A kaj jesteś? Koło domu, tak?
Obok domu, obok wyspy, tej drugiej.
Już?
No. Obok tych czołgów tutaj widziałem cię przed chwilą.
Dobra. No jestem.
Gdzie?
No, koło drugiej wyspy.
Nie widzę cię.
Koło czołgów.
No to ja też. Posłuchaj. Rzuć C4 plastik na TNT.
Okej, już wszystko zrobione.
Dobra, rzucone i dawaj, płyń na drugą wyspę, no.
I na drugą wyspę, tak? A tu jesteś, synku.
Widzę cię, no. Będzie jazda. Wyciągłeś kluczyki?
Jakie kluczyki? Chyba węgla! Trzeba było dać.
Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Dobra. Piotrek. Chodź okopy wybudujemy bardziej, co? Chodź tutaj do mnie. Czekaj.
Ej, wiesz, że nam na łeb może odlecieć ten.
Uważaj, uważaj, nie zostaw, zostaw. Odejdź. Patrz jeszcze raz.
Pięknie.
Dobra.
Ja muszę mieć na widoku to.
Dobra. No, ty jesteś naprawdę mądry. Zalepione. Dobra, to dawaj. 3, 2, 1.
Czekaj, czekaj! Nie!
Leci, leci, leci.
Co za down! Co za down! Woo!
Wszystko poleciało. Ten czołg jeden tam został. Czekaj, zgranatuję go.
Dobra, dopływamy. Ej, ten statek skręca. No patrz, jak on skręca teraz. Dopływamy. Wszystko pięknie. Filip! Budź się! Fuck, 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 fuck. Jezus.
Co się stało? Ej, ale ja się nie zamierzam teraz tąkać tak po spaniu.
Nic, nic nie było. Spokojnie, nic nie będziesz się tąkał. Ja już tutaj cumuję. Prawie. Se wycofamy, nie? I se wjedziemy tak na luziku. O.
Tam za nami jest ta wyspa, na której walczyliśmy.
Wiem. Dobra.
Dobra, dalej, pani do portu.
Okej. Ruszamy do przodu. I te wszystkie syreny. Witamy bardzo serdecznie w naszej bazie. Dobra. Okej. Witamy. Tutaj statek Ojo. <laughs> Dopłynęliśmy do brzegu. Du. Melduję.
Aha.
Wysiadłem już. Gul, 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 gul. No.
To dobra, to już się pożegnam. A Piotrek może za chwileczkę. Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Dzięki.
Cześć.
I na razie. 3, 2, 1.
Reload.
Ja jestem ciekaw, nie? Czemu ty nie dostajesz obrażenia? Ja chyba już wiem dlaczego.
Stary, wszystko obok mnie leci.
Dobra, 3, 2, 1. Good luck!
Good night!